No powiem tak, no, te spotkania mają to do siebie, że przyciągają specyficzny rodzaj ludzi, ludzi, którzy lubią podróżować, ludzi, którzy są fascynowani takimi podróżami. A tacy ludzie z reguły wiedzą, o co chodzi, śmieją się z żartów, które śmieszą, powiedzmy, ludzi inteligentnych, bo to są z reguły ludzie inteligentni, otwarci na świat e... i tyle, no jest fajna atmosferka.
Jasne, jasne, ale oglądając swoją prezentację, ja chciałem zadać takie pytanie, czy w ogóle robią nam zdjęcia, super. <laughs> E, czemu, czemu akurat podróżowanie samemu? W sensie, czy...
Czemu samemu? Bo jak za pierwszym razem pojechałem na stopa, to pojechałem z kumpelą um, i dziewczyny mają to do siebie, że a tutaj to, tutaj tamto, prysznic, lusterko, paznokieć, zmywacz. No i jest ciężko, chociaż nie powiem, teraz jak byłem w Iranie, to spotkałem dwie dziewczyny z Krakowa, które radziły sobie ze wszystkim. W Iranie są takie śmieszne toalety z miejscem na nogi, ze szlauchem.
Na narciarza tak zwane.
Tak, na narciarza yy, i jest ten szlauch i taka toaleta jest w każdej dziurze nawet. No i dziewczyny korzystały z tego jak prysznica, nie? Więc wszystko w jednym miejscu załatwiały.
Jasne. A jeżeli chodzi na przykład o jakieś porady dla osób, które chciałyby zacząć takie podróżowanie tak na serio właśnie jak ty, to, to nie wiem, masz jakieś...
Fajnie. Wiesz co, trzeba mieć przede wszystkim pomysł. Autostopowiczów jest dużo. Eee, wszelkiego typu sponsorzy dostają takich zapytań, sponsoring o darowiznę setki. Ja wysłałem sto dziesięć maili, dostałem odpowiedź na siedem. Jedna się cudem zgodziła, tak. Eee, no i trzeba mieć pomysł, trzeba być, mieć pomysł, jak się ma ten pomysł, to trzeba w niego wierzyć i być wytrwałym. Jak są te elementy, no to nie ma opcji, musi się udać.
Dobra, a...
Okej, jeden facet chciał, żebym ożenił się z jego córką i od tej córki dostałem dość hmm, niedwuznaczne propozycje, a znam ją dwa dni. Eee, a oprócz tego jakieś takie...
Ożeniłeś się? Nie, nie ożeniłeś się, jakby co?
Nie, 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 nie. Szko- no, w jakiś tam sposób szkoda, kurczę, jedna czwarta Iranek jest po operacjach plastycznych, mają tam więcej operacji plastycznych niż na przykład w Kalifornii, bo noszą te hijaby, mają owiązane twarze, widać tylko twarz, no to operacje nosa, ust, jakieś podniesienie policzków, regulacje, nie wiem, czoła i tak dalej, to są na porządku dziennym, więc Iranki są śliczne.
Stałych? A właśnie.
Powiem tak, to pytanie słyszałem dość często, gdzie są najpiękniejsze dziewczyny, że tutaj nasze tak. To jest temat, który kręci facetów, a facetów kręcą najbardziej dziewczyny, które są ubrane wykrywająco. I powiem tak, na Ukrainie są dziewczyny śliczne i wszystkie te śliczne dziewczyny noszą kuse miniówy, brzuszki odsłonięte i tak dalej. W Polsce też tak kiedyś było, teraz zaczęły się dziewczyny jakoś modniej ubierać, dużo, dużo jakby fajniej. No i to coś, no w Iranie no, trzeba być zasłoniętym z góry na dół. Ciekawostka, czador, czyli to, co noszą w Iranie, to w języku farsi znaczy namiot.